Hej, hej, witam was bardzo wszystkich serdecznie. Widzę, że zbieramy się powolutku w sobotni poranek. Zimno, strasznie, ale jesteśmy. Dobrze was wszystkich widzieć. Cieszę się, że jesteście, że piszecie, że, że wam się chciało. No i ze względu że na to, że jestem w pracy, będę starał się już zaczynać. Mianowicie, czym chciałem się z wami dzisiaj podzielić, to um, ostatnimi dniami, znaczy generalnie tak, e, strasznie kocham e, wszystkie piękne widoki, tak jakby różne lasy, e, jakieś e, wodospady, góry, generalnie takie piękne widoki gdzieś natury i tak dalej. Strasznie, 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 strasznie kocham ten, e, je oglądać, czy to na zdjęciach, czy jeszcze tym bardziej w rzeczywistości, e, bo jednak żadne zdjęcie nie, od, nie, od, nie odwzoruje tego. I w ostatnich dniach, no, przez taką porę roku, w jakiej jesteśmy, Pan Bóg trochę mnie rozpieszcza takim, że mogę pooglądać, kiedy wracam z pracy. Jest, jest parę takich miejsc, które są naprawdę śliczne do, do oglądania. I myśl, którą już miałem od dawna w sumie, ale tak znowu mi się przypomina w ostatnich dniach, to jest to, że Pan Bóg dla mnie jest najwspanialszym takim artystą, twórcą takim, nie? Że zwróćcie uwagę na to, jak każdego dnia um, Jakby niby mamy tak, wschód mamy w jednym miejscu, zachód mamy na drugim miejscu, tak? To się niby nie zmienia, nasze, te, te różnice, tak jak na przykład las, tak? Każdego dnia oglądam ten sam las i no, nie zmienia się z dnia na dzień, a jednak każdego dnia wygląda inaczej, nie? Bo Pan Bóg yy, na przykład nie ześle słońce z, tego, z, tego, z takiej perspektywy, a przysłoni trochę chmurką, a to w deszcz wygląda inaczej, tak jakby i ten, ten krajobraz zmienia się cały czas. Um, I naprawdę strasznie mnie zachwyca to, jak to, jak Pan Bóg to stworzył. I z tego tak jakby przypomina mi się też jakby druga, um, tak jakby druga myśl, którą tak jakby chciałbym poruszyć, tak jakby myślę, że to może główną, takiej jak, jak Jezus mówił o tym, tak mi się wydaje, że to jest, przepraszam, nie sprawdziłem tego, nie przygotowałem się, ale było, była mowa w Piśmie Świętym o tym, jak to lilie wodne są ubrane jeszcze piękniej niż Salomon, król Salomon kiedykolwiek by był, tak? I że um, tak jakby, że nie muszą, i chyba to było o, o wróblach, jeżeli dobrze kojarzę, przepraszam, naprawdę się nie przygotowałem, ale jeżeli dobrze kojarzę, to było to słowo o wróblach, że tak jakby nie, one tak jakby nie, nie uprawiają roli, ani nic nie muszą robić, a tak naprawdę Pan Bóg dba o to, żeby um, one miały co jeść, nie? I, i mowa o tym, że my jesteśmy tak jakby e, ważniejsi niż wiele wróbli. I tak jak Ewa mówi w ostatnich dniach o tym, że powinniśmy być dobrzy dla siebie, to sobie myślę, że zwróćcie uwagę, jak Pan Bóg tak naprawdę um, dba o nas, nie? Że jeżeli ktoś lubi tak samo widoki jak ja i lubicie je obserwować, to spójrzcie, jak tam jest wszędzie pięknie. I Pan Bóg dba o to wszystko, tak? W każdą porę roku, każdego dnia, o to, żeby czy to te drzewa, czy, czy, czy jakieś wodospady, tak, czy zwierzęta, które żyją w naturze, żeby one były, o nie dba. To o ile więcej dba tak jakby o nas, nie? I tak sobie myślę o tym, że mi często tak ciężko jest tak naprawdę um, jakby mieć dobre zdanie o sobie. A, a Pan Bóg tak naprawdę jakby dba o mnie, tak? I przypomina mi się takie, taka, taka, taka sytuacja z życia. Codziennie rano, jak jeżdżę do pracy, to staram się włączyć, jak Adam Szustak czyta jakby jeden rozdział z Biblii, nie? I, i z księgi, z Ewangelii Mateusza, jeżeli dobrze kojarzę, gdzieś na samym początku, kiedy Jezus przyjmuje chrzest od Jana Chrzciciela, jest taka, jest tak, Pan Bóg mówi jakby z niebios, że to jest mój syn umiłowany, w którym mam umiłowanie, w którym mam upodobanie. I gdzieś na samym końcu jeszcze Adam Szustak właśnie tak naprawdę rzucił, co, bo mówi, że um, czy ty wiesz, że Pan Bóg mówi to do ciebie, że tak jakby oczywiście tak zwracał się w tym, w tym, w tym momencie jakby do Jezusa, ale On mówi to do ciebie, że ty jesteś moim synem umiłowanym, bądź córką umiłowaną, tak? Że to tak jakby ja słyszałem, tak, to tyle razy i zawsze mówiłem, no tak, no Jezus, syn umiłowany, że tak jakby, że tak Pan Bóg zwraca uwagę na swojego syna, na Jezusa, ale nigdy do mnie nie, nie, nie przeszła mi w ogóle taka myśl o tym, że to też może być o mnie, nie? Um, I właśnie wracając znowu do tego, jak, jak to Pan Bóg mówi, że y, o tym, y, przepraszam, jak to Ewa ostatnio mówi o tym byciu dobrym dla siebie, czy tak jakby jesteśmy w stanie zaakceptować to, że naprawdę jesteśmy synami i córkami Boga, nie? Że jesteśmy ważniejsi niż tych wiele wróbli, że tak jakby Pan Bóg zadba o nas, dba o nas każdego dnia jeszcze bardziej niż o, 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 o te o zwierzaczki, tak, które, które stworzył, niż o, o naturę, która tak naprawdę jest taka przepiękna, którą możemy się zachwycać, nie? I ja osobiście czas, często mam problem z tym, tak, żeby jakby um, pamiętać o tym, że kim jestem, nie? O tej tożsamości, że, że jestem synem Boga, że On naprawdę o mnie dba i nawet jeżeli czasami może pamiętam takie słowa, że nie zawsze Pan Bóg czyni to, co może jakbyśmy, co byśmy chcieli, to sobie myślę, że tak, no jest wiele razy tak w moim życiu, na przykład no, śmiechem, żartem ostatnio bardzo chciałem telefon, nie dostałem telefonu, tak, albo zdarzało mi się w życiu, że nie wiem, na przykład no, chciałem różne inne rzeczy, tak, chciałbym wygrać, nie wiem, w totolotka albo coś i tego, i to się nie dzieje, tak jakby, tak? I tak sobie myślę, że Pan Bóg wie, nie? Pan Bóg wie, co dla mnie jest najlepsze. Jeżeli e, na przykład, na przykład nie dostaję czegoś na ten dzień, to On wie dlaczego, tak? Ale to nie zmienia faktu, że On o mnie dba. On zna moje serce lepiej niż ja to robię. Tak, nawet jakby ja jestem ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, a i tak wiem, że Pan Bóg wie lepiej, co by to ze mną zrobiło, gdybym na przykład wiele z tych rzeczy, które chciał, które chcę, które bym dostał, to jakby to we mnie, jakby, jakby to zadziałało we mnie. I tak jak brat Sebastian mówił o nadziei, tak myślę, że tak jakby chciałbym powiedzieć też jakby, tak jakby o tej nadziei, że tak, że jest, znaczy może nie o nadziei, dobrze, źle mówię, o tym, że Pan Bóg jest i dba o nas, nie? I, i o tym, że jesteśmy synami i córkami Boga. I tak naprawdę um, czy jesteśmy w stanie mu też tak zaufać o tym, nie? W tym, że On zadba o nas bardziej niż o te wróbelki. I tak patrzę akurat na drzewo przede mną i akurat tam są ptaszki fajne takie małe. E, I, i wierzę w to, nie? Że, że Pan Bóg naprawdę może zadbać o mnie bardziej, nie? Że mimo, że ja czasami o sobie myślę bardzo źle, nie? Że o, zawsze mógłbym zrobić więcej, zawsze mógłbym zrobić lepiej, to Pan Bóg dobrze wie, jak, jak, jacy jesteśmy, nie? I, i wie o tym, jak bardzo się staramy każdego dnia. I, i dba o nas, nie? Um, bo jesteśmy tymi synami i córkami Boga i tak jakby, i to jest nasz tata, nie? A każdy tata, myślę, że dba o swoje dzieci. Tak? Jak ja, jak ja nieraz gdzieś tam w ciągu dnia może na swoje dzieci mogę się zdenerwować, bo, bo nie robią tego, co, co bym chciał, może jakbym chciał, albo no, cokolwiek, tak? Gdzieś są może niegrzeczne. Tak Pan Bóg patrzy na nas, nie? I mówi, że no jakby może, może jesteś niegrzeczny dzisiaj, tak? Ale to nie zmienia faktu, że dalej cię kocham, nie? I że e, tak naprawdę oddałem za ciebie życie, nie? Oddałem życie mojego syna, ale tak naprawdę Jezus i Bóg, tak jak, jak są jednym, tak, to, to oddałem życie za ciebie, nie? I gdybym, gdyby było trzeba, to bym zrobił to kolejny raz. I zrobił to bym bez wahania, nawet gdybyś był ostatnią osobą na świecie. I tak sobie myślę o tym dzisiaj, że um, czy uwierzymy dla Boga, że jesteśmy tymi Jego umiłowanymi dziećmi, nie? Czy Mu zaufamy na tyle, żeby wierzyć, tak, że jeżeli On nam czegoś może nie daje, to, to On wie dlaczego i On wie lepiej, niż ja bym sam to wiedział. I <laughs> prawdopodobnie gdybym dostał wszystko to, o co proszę, to wcale by nie skończyło się dla mnie dobrze. Więc um, proszę Cię, Duchu Święty, dzisiaj o to, dla siebie, ale tak jakby dla, dla każdego z nas, tak, żebyśmy, żebyś nam pomagał, bo często bez Ciebie, tak często ciężko po prostu nawet um, porzucić swoje myślenie i przyjąć to, że przyjąć to, kim jestem, nie? Kim jestem w Twoich oczach, tym, że jestem ważny. Um, Więc proszę Cię, Panie Boże, za każdego z nas, za każdą osobę, która jest tu teraz i za każdą osobę, która będzie tego słuchać, żeby, żebyś wlewał w nasze serca to, ten wizerunek tego, kim naprawdę jesteśmy, byśmy byli w stanie zaufać, że to wszystko, co nam pokazujesz, to jest prawda. Bo jesteśmy ważniejsi niż wiele wróbli i dbasz o nas jeszcze bardziej niż, niż się o te, pewnie tego spodziewamy. Więc proszę Cię, Duchu Święty, o to, byś pomagał nam akceptować to i tak jakby przyswajać to do swojej głowy, że um, może często oceniamy siebie za surowo, może zbyt surowi jesteśmy dla siebie, a, a Ty chcesz pokazać nam i, i mówisz nam każdego dnia, że jesteśmy Twoimi dziećmi I, i Ty wiesz najlepiej, co jest dla nas dobre. Dziękuję Ci za to, Panie Boże, że jesteśmy Twoimi dziećmi, że nas przygarnąłeś i że o nas dbasz każdego dnia. Amen. Um, Dziękuję Wam wszystkim za, za dzisiaj. Mam nadzieję, że nie zakręciłem za bardzo, bo jednak dużo, dużo, dużo myśli, a, a mało czasu. Więc mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi i um, życzę Wam miłej soboty. I pamiętajmy o tym, że Pan Bóg, że jesteśmy Jego dziećmi, nie? Że On by zrobił dla nas wszystko i zrobił dla nas wszystko. I pamiętajmy po prostu o tym. Um, Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień. Pa, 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 pa.